Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie?
Rozważając tajemnicę Chrztu Pańskiego, jedno zwraca naszą szczególną uwagę już na wstępie. Dlaczego Jezus przyszedł prosić o chrzest wraz z grzesznikami, stając pośród nich, niczym w kolejce oczekujących przed konfesjonałem? Może to kolejny po betlejemskim narodzeniu dowód na bezinteresowność miłości, w której Bóg posunął się tak daleko, że stał się człowiekiem. Dowód kolejny, a przecież w rozpoczynającej się właśnie działalności publicznej będzie ich tak wiele. Jezus staje pośród ludu. Ludu, który przyszedł zbawić, odkupić, pojednać z Ojcem. Jezus przyjmuje chrzest solidarności z grzesznikami, ale nie z grzechem. Co więcej, modli się za ten lud, a wówczas niebo się otwiera i słychać głos. Jezus nie staje z boku, niczym chłodny, doraźny obserwator. Jezus jest Bogiem spraw ludzkich. Był z człowiekiem wówczas, jest z nim teraz, będzie już zawsze. Tym samym objawia nam dogmat wiary ewangelicznej. Bóg jest zawsze po stronie człowieka. Chrześcijanin ochrzczony to człowiek, który poświęca życie w dobrej sprawie. W jego głębi płonie ogień. Ochrzczony to pasjonat, ale nie ideolog. Żeby jednak ten ogień nie parzył, nie ranił, ów człowiek został ochrzczony także Duchem Świętym, bo to dopiero Duch daje życie. Ochrzczony ogniem to ten, który rozsiewa go wokół siebie. Ma świadomość, że jest trzciną, ale trzciną myślącą, jak powie Pascal. Świadom jest również tego, że na drogach i bezdrożach życia spotyka inne trzciny nadłamane, pełnych wątpliwości, Obciążonych różnego rodzaju doświadczeniami, powalonych cierpieniem czy śmiercią najbliższych, znajdujących tysiące powodów na rzecz własnej niewiary. Spotyka także lekkoduchów i sceptyków, opływających we wszystko i cynicznie oceniających wszelką duchową stronę ludzkiego żywota. Ale ochrzczony ogniem Ducha Świętego nie będzie domagał się od nich zaświadczenia o chrzcie, kartki od spowiedzi, dowodu ślepej lojalności, ale będzie miał odwagę zapytać, skąd czerpiesz energię życia? Czego w życiu szukasz? Komu w życiu pozwalasz się odnaleźć? W Polsce jest obecnie dziewięćdziesiąt pięć procent ochrzczonych. To wspaniała statystyka, która wielu z nas wbija w szatańską pychę względem innych narodów chrześcijańskiej Europy. Ale już tylko trzydzieści pięć procent naszych rodaków regularnie uczestniczy w niedzielnej mszy świętej. Tylko połowa wierzy w życie wieczne, a jeszcze mniej aprobuje nauczanie Boga na temat moralności. Nie pytam o Twój chrzest. Tego dowodzą parafialne księgi. Pytam o miejsce, jakie w Twoim życiu zajmuje Jezus. Pamiętaj, że nie zostałeś ochrzczony tylko wodą, ale ogniem Ducha Świętego. I jeżeli nawet ten ogień ledwo się w nas tli, to ten, który po swoim chrzcie modlił się w wodach Jordanu, może ten ogień rozniecić w nas na nowo.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.